Mogę z tobą porozmawiać przez chwilę? Jeśli chcesz pominąć ten film, w porządku. Ale zanim to zrobisz, pamiętaj, że ktoś cię kocha, nie oczekując nic w zamian. Tym kimś jestem ja. Może dziś jesteś zbyt zmęczony, może twoje serce jest przytłoczone, zagubione, zranione. I rozumiem to. Dźwigasz tak wiele, a mimo to nadal trwasz. Ale muszę ci coś powiedzieć. Od dawna próbuję się zbliżyć. Codziennie pukam do drzwi twojego serca. Ale ty ukrywasz się za pośpiechem, bólem, strachami, ciszą. Ja nie wchodzę na siłę. Miłość nie zmusza, miłość czeka. I ja czekam na ciebie. Mogę powiedzieć ci prawdę? Nie urodziłeś się po to, by być złamanym, ani po to, by tylko przetrwać. Urodziłeś się, by zaznać pokoju, a to ja mogę ci go dać. Synu, jeśli mnie wpuścisz, nie obiecuję, że wszystko będzie łatwe, ale obiecuję, że nigdy więcej nie będziesz sam w tym, co przeżywasz. Co cię powstrzymuje przed usłyszeniem mnie? Wina? Wstyd? Strach przed przeszłością? Nic z tego nie oddziela cię ode mnie. Żaden błąd nie jest zbyt wielki, by zgasić moją miłość do ciebie. Wciąż jesteś mój, nawet po wszystkim. Dziś proszę cię tylko o jeden gest, o jedno miejsce, o maleńką przestrzeń w twoim sercu. Napisz amen w komentarzu. Nie dlatego, że ja muszę to zobaczyć, ale dlatego, że to znak, że jesteś gotów wrócić. Udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje tego niewidzialnego uścisku. Polub, jeśli dotknęło to twojego serca. I pamiętaj, nigdy nie przestałem cię szukać. Teraz tylko ty musisz mnie wpuścić. Kocham cię i wciąż tu jestem. Czekam.